Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, trzynasty, zero, trzeci. Pora zaczynać. <laughs> Słuchajcie, wszystko co powiem nie jest poradą inwestycyjną, wiadomo, nie można jej tak traktować. E, oczywiście przed każdym podjęciem jakiejkolwiek decyzji trzeba się tu ze swoją głową skontaktować, prawda? E, dobra, słuchajcie, jest dużo komentarzy, ale też e, mała pogawędka może na początek, bo widzę, że tutaj parę pytań, znaczy pytań, może stwierdzeń, może pytań, może sugestii. E, pierwsza od okazji to masz teraz na krypto, innej okazji życia już nie znajdziesz, ale rób co chcesz. <laughs> Słuchajcie, ja jestem w krypto od dwa tysiące, no w trzynastym roku kupiłem pierwsze bitcoiny na giełdzie. Słuchajcie, no to jestem od dwa tysiące czternastego roku tak naprawdę, bo jakby handlowałem na rynku krypto od tak już świadomie można powiedzieć, półświadomie, zaczynałem o może tak w dwa tysiące czternastym roku. Było to na początku na Krakenie, na polskiej, polskiej giełdzie Bitcurex. Nie wiem, czy ktoś pamięta taką giełdę w Polsce. Upadła już dawno, ale to były czasy, słuchajcie, więc to nie jest moja pierwsza hossa na krypto. Ja jestem w krypto bardzo mocno zaangażowany i z, z, z uwagi na to, że słuchajcie, troszkę, troszkę, troszkę trzeba się dywersyfikować, więc też jestem o, na rynku tradycyjnym, prawda? Ale tak naprawdę ja się wywodzę z rynku krypto, który uważam, że jest fantastyczny. Um, ale rynek tradycyjny ma swoje plusy i minusy, jak wszystko w życiu. <laughs> Także to już jest moja czwarta hossa tak naprawdę na rynku krypto. E, dobra, i tu jeszcze była taka, takie, takie zapytanie. Mm. Siemka, powiedziałbyś może, jakie źródło wiedzy było dla ciebie najbardziej wartościowe albo jaka wskazówka, która zmieniła cały twój pogląd na giełdę? Ze spółek to bym prosił o Forda, Ford Motor Company na TradingView, czy technicznie jest szansa zejść poniżej dziewięć sześćdziesiąt? Przeanalizuję to dla ciebie tego Forda, bo też zadałeś pytanie, a fajnie, że gdzieś tam takie pytania zadajecie. Słuchajcie, już wam tłumaczę, o co chodzi w tym całym, że tak powiem, świecie e, rynku. Słuchajcie, po pierwsze to z uwagi na to, co powiedziałem, że jestem dość od dłuższego czasu na rynku, ale to nie jest jakiś długi staż, prawda? dwa tysiące czternasty rok, mamy dopiero dziesięć lat, to słuchajcie, dziesięć lat to jest mało, ok, na rynku. To nie jest jakoś mega dużo, ale przez dziesięć lat udało mi się wypracować małe co nieco. Pierwsza rzecz, słuchajcie, jaką trzeba przyjąć za pewnik, bo dużo, słuchajcie, w internecie was nauczają źle. Wszystko, co czytacie, jest złe, ok?
Oczywiście, no każdy tam wyciągnie coś dobrego, ale źle to, słuchajcie, źle to na kierunku, źle to, źle, zły kierunek nadają ludziom w internecie. Słuchajcie, odnośnie pierwsza rzecz, widzicie, że analizuję, analizy robię techniczne, e, techniczne. Pierwsza rzecz, słuchajcie, najważniejsza, analiza techniczna, ja to będę powtarzał jak mantrę, słuchajcie, analiza techniczna nie służy do wróżkowania, ok? Nie służy, słuchajcie, do wróżkowania tego, co się wydarzy, czy się co nie wydarzy, tylko służy do wyciągnięcia informacji. Zobaczcie, jak ja gram na rynku, co, co wam cały czas powtarzam, czyli zobaczcie, mam strefę popytową, ja nie wiem, czy stamtąd odbije cena, czy co, co tam się zrobi, tak? Mieliśmy tutaj przykład, słuchajcie, ostatnio analizowaliśmy sobie azoty. O, mamy strefę tutaj podażową na S and P, zobaczcie. No jasne, widzę jakąś reakcję, ale ja nie wiem, co tu, czy, tu, czy tu będzie jakieś spadki stąd, czy y, tych spadków nie będzie. Natomiast co ja mogę, jaki, jak, jaki ja mogę wykorzystać, jaki atut tutaj mam, słuchajcie. To, że jeżeli wyznaczę poprawnie strefę podażową w tym przypadku, to jeżeli ja będę widzieć, że tu nie ma podaży, my będziemy tutaj atakować mocno tą strefę, no to ja już mogę być w dziewięćdziesięciu procentach pewny, no bo to tak, tak statystycznie z mojego doświadczenia wynika, że zaliczenie następnej strefy to jest kwestia tylko zaliczenia następnej strefy. Czyli nie traktuję tego jak, słuchajcie, wróżbiarstwa, tak jak was uczą, że ach, tu się musi analiza sprawdzić, bo jak się nie sprawdzi, to jesteś złym analitykiem, prawda? No nie, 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 nie. Chodzi w analizie technicznej, żeby, tylko trzeba też umieć analizować. Chodzi w analizie technicznej o to, słuchajcie, żeby pozyskać informacje, a informacje płacą pieniądze albo zabezpieczają nas przed ewentualnymi stratami, czyli poz- pozwalają nam również, słuchajcie, przeciwdziałać temu, żeby nie stracić, prawda, pieniędzy. No bo jak, jak, jak mamy strefę podażową, tu może na tych azotach to jest dobry przykład, ok, jak mamy, słuchajcie, grupę azoty, jest grupa azoty? Kurczę, nie ma grupy azoty. Jak mamy grupa azoty, no jest grupa azoty, <laughs> znaczy, jak mam tutaj strefę popytową, prawda, to ja tu mogę sobie zagrać, ok? I widzę, że ok, jest tu popyt, tak? Czyli ta złota strefa nasza. No i teraz słuchajcie, jeżeli tu się cofnie, to ja tu jeszcze mogę być w tej pozycji, prawda? Ale jeżeli tutaj na przykład będzie jakiś duży wolumen na tych strefach, czy cokolwiek innego, <clears throat> no tu już takie smaczki analizy jakby wchodzą w grę, czy też przebije ten dołek, zbuduje się, lekko odreaguje, to już dla mnie jest to sygnał z analizy technicznej. Krzysztof, Uważaj, bo tu się coś niefajnie dzieje, pomimo tego, że była strefa popytowa. I druga rzecz, w drugą stronę, słuchajcie, jeżeli ja tu wchodzę w pozycję i idzie cena i tu mam strefę podażową, to ja mogę sobie ocenić na tej strefie podażowej, czy warto tutaj być jeszcze w tej pozycji, czy ja tam widzę jakąś większą podaż, jak tam się ten ruch wyrysował, jak on tutaj się falowo zbudował, jak wygląda cała struktura tego trendu i to mi daje informację, prawda? No właśnie. I słuchajcie, na tym ja bazuję. To jest pierwsza rzecz, ok? To jest pierwsza rzecz, czyli analiza techniczna to tylko informacja, a nie przepowiadanie przyszłości. Jasne, ja i tak gram pod te, pod te strefy, ale te strefy od razu mi dają informację, czy warta jest tu gra świeczki tak naprawdę, prawda? Jeżeli widzę, że tutaj strefa nie jest utrzymywana, po, podaż dal, wali dalej, bo czysto zdrowo powinno to wyglądać tak, że wkraczamy tu do strefy, testujemy, możemy nadbić dołek, jasne, ale zaraz z niej wychodzimy, prawda? Wtedy jest zdrowa sytuacja, spoko, mogę jeszcze taką pozycję, słuchajcie, te informacje stąd wyciągnąć, czyli to, co ludziom się wbija do głowy, że analiza techniczna służy do jakiegoś wróżkowania, czyli przepowiadania przyszłości. To są informacje, zapamiętajcie. Druga rzecz. Wypracowałem, słuchajcie, na przestrzeni lat, że tak powiem, swój system strategii, prawda? Czyli mam strategię tak naprawdę główną H P. To jest moja maszynka do zarabiania pieniędzy. To jest moja strategia H P, słuchajcie, którą się poruszam na rynku, więc czysto tutaj już technicznie. Pierwsza rzecz, wyciągam informację z wykresu, nie patrzę, czy to się sprawdza, czy się nie sprawdza, tylko chcę informację, bo informacje mi dają pieniądze, a nie to, czy się tam sprawdzi, czy nie sprawdzi. Druga rzecz, używam strategii, żeby nie panikować jak spada, nie euforyzować się jak rośnie, tylko prosto strategią rozgrywać rynek. Trzecia rzecz, zawsze mam plan. Ja nigdy nie gram bez planu, słuchajcie, jak prowadzę grupę tutaj, to ja też uczę tych planów, prawda? Czyli zawsze mam gdzie wejdę, plan, gdzie wyjdę, plan mam i co będzie w razie spadków, mam plan i co będzie w razie wzrostów, mam plan. Czyli zobaczcie, zanim otworzę pozycję, to już myślę o tym, o następnym kroku, który zrobię, prawda? Jeżeli zrobię jakiś krok, czyli otworzę pozycję, już wybiegam w przyszłość dwa kroki dalej, prawda? Co w przypadku wzrostu, spadku czy informacji z analizy technicznej. Większość ludzi na rynku kieruje się tym, że otworzy pozycję i szuka na YouTubie potwierdzenia, czy ja mogę tą pozycję prowadzić, czy ja jej nie mogę, czy ja mogę, muszę ją zamknąć, czy ja jej nie mogę, czy ja nie muszę jej zamykać, ok?
Nie tędy droga, słuchajcie. Gra na giełdzie, inwestowanie na rynku jest bardzo proste, ale no właśnie, potrzeba tu innego nastawienia do giełdy. Zupełnie, słuchajcie, zupełnie odrzucenia tego wszystkiego, co widzicie na co dzień, co czytacie w książkach, bo książki też krzywią, że tak powiem, rzeczywistość. Ja też się naczytałem książek i tfu, tfu, bzdury, okej, bzdury, same bzdury. Jak sobie sam nie wypracujesz, albo ktoś po prostu nie pokieruje cię z doświadczenia na rynku, jak na tym rynku sobie radzić, to wszystko można o kant dupy rozbić, słuchajcie. No <laughs> to tyle, trochę się rozgadałem. No, czyli tak to, słuchajcie, wygląda. No, trochę się rozgadałem, troszkę się zbulwersowałem. <laughs> Nie no, żartuję. MOBRUK, okej. Ford, MOBRUK wlatuje, bo MOBRUK cztery łapeczki. Chyba coś tu jeszcze było, jakieś pytanko. Yy... A czemu tutaj są podwójne komentarze? Czemu to się tak zrobiło? Yy, ciekawe analizy, ciekawe spółki do analizy, które są... Yy, uwaga, podaję spółki w ciekawych miejscach do analizy. Google, Intel, Nike, Baba, S T P. Google'a gram, Intela gram, Nike'a gram. Baby nie gram, S T P nie gram. Hmm, także tak to wygląda. Czekajcie, bo jeszcze jakiś taki komentarz był, na który chyba odpowiadałem, albo nie odpowiadałem. Ym... Kurczę, nie mam. Wiem, że któryś był komentarz, gdzie dawałem łapeczkę. E, słuchajcie, tu. Hej Krzysztof, poproszę o spojrzenie na BUMECH. Cały czas ostry trend spadkowy i brak reakcji na dwa zero pięć osiem. No to słuchajcie, spojrzymy jeszcze na BUMECH, bo tam jest dwa zero pięć osiem, a o dwa zero pięć osiem chcecie coś wiedzieć, więc no, nie będę dzisiaj nagrywać na ten temat odcinka jakby, ale jedną rzecz kluczową w dwa zero pięć osiem też, słuchajcie, powiem z doświadczenia. To są właśnie takie tipy z doświadczenia, których no nie da się przekazać za jednym razem, prawda? To jakby, słuchajcie, wymaga paru godzin tak naprawdę przekazywania takich rzeczy. Dobra, lecimy na wykresy, lecimy do Forda. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie do grupy G T, gdzie między innymi, słuchajcie, prowadzę portfel na żywym rynku, czyli od poniedziałku do czwartku aktualizuję, co kupuję, co sprzedaję, w co reinwestuję, co wygląda dobrze, e, także robię analizy, e, plus dodatkowo kurs analizy technicznej, czyli od A do Z można się po prostu nauczyć w sposób łatwy, prosty i przyjemny. Również strategie, którymi się poruszam i zarządzanie, którym się poruszam na rynku. Co sobotę mamy live'y o dwudziestej na żywo, więc jeżeli chciałbyś się czegoś nowego, nowego dowiedzieć, coś nowego zdobyć, jakąś nową wiedzę, to zapraszam serdecznie, link w opisie. Dobra, co do Forda, to ja tam nie wiem, o co mnie kolega pytał, więc kurczę, no muszę, muszę się cofnąć, słuchajcie. <laughs> Przepraszam was, że jestem taki rozkojarzony tutaj. Na Fordziku Ford Motor Company, czy, czy technicznie jest szansa zejść poniżej dziewięć sześćdziesiąt?
dziewięć sześćdziesiąt, czy jest szansa, czyli to miejsce, tak? Złota strefa tak naprawdę, dziewięć sześćdziesiąt. Od razu Ci powiem, że na chwilę obecną nie widać takiej szansy technicznie, ale zaraz się temu przyjrzymy. Nie wiem, co to za kreski tutaj, coś tu musiałem robić, analizować, nie wiem, co to jest. Eee, dobra. Jak to technicznie wygląda, słuchajcie. Tak, pierwszą rzeczą to sobie postawimy głupią trendlinię. Tak głupią po prostu, głupią trendlinię. Ok, ja lubię sobie zawsze stawić trendlinię, żeby wiedzieć, a jaką dynamikę ma trend. Nie ma tutaj za dużej tej dynamiki, co widać po trendlinii, prawda? Zmierzmy sobie ostatni szczyt z roku dwutysięcznego, który to był rok, słuchajcie, dwa tysiące dziewięćdziesiąty dziewiąty. dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty dziewiąty. Mamy sześćset osiemnaście, pięknie, i mamy, słuchaj, tutaj, no jeszcze układ harmoniczny, prawie, no ale przyjmijmy, że mógłby być. Jest tutaj szansa docelowo w to miejsce, to w razie wzrostów, czyli zobaczcie, to jest ten plan, tak? Czyli mam plan w razie wzrostów, to, to jest moje miejsce do wyjścia, punkt do wyjścia i basta, koniec, kropka, poszło, pękło, prawda? Czyli już mam tam jakby, gdyby rosło, gdybym tu był w pozycji. Teraz tak, stawmy sobie drugą trendlinię, ok, czyli tu. Ta trendlinia też nam mówi tu o trendzie, ok, czyli tak po prostu, jak przybijemy tą trendlinię, to zawsze jest szansa, że jeżeli to nie będzie fejkowe wybicie, słuchajcie, to że się będziemy budować. Zobaczmy sobie, jak to od dołu wygląda, czyli jakie są tu poziomy pozaliczane, co tutaj możemy ewentualnie, ok, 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 czyli ten take profit, teraz tak, zobaczcie, ten take profit jest tu ważny, ale jeżeli nie wybijemy dołka, czyli T P, ok, ale jak nie wybije dołka, ok, jak nie wybije dołka, dlaczego, słuchajcie? Dlatego, że zaneguje układ harmoniczny, prawda? I teraz mamy tutaj układ Gartleya w drugą stronę, więc tu jest strefa popy-, popytowa na Fordzie, najbliższa, czyli to jest to miejsce, z którego i tu jest właśnie ta cała magia. Nie musi to tam zadziałać, ważne, że ja tu odczytam informację, czy rynek będzie pod to grać, prawda? Rozumiecie tą przewagę? Kwestia, jak was uczą, że ma działać, a kwestia tego, jak odczytam informację. Czy ja mogę sobie tu wejść w pozycję i od razu przy okazji odczytać informację? Czyli czy ta pozycja ma tu sens, czy ten popyt tu jest. Oczywiście kwestia, jak, jak od, odgadnąć, <laughs> jak odczy-, odczytywać taki popyt, to jest inna kwestia, no ale jakby już to mam, słuchajcie, tutaj e, przygotowane, więc na Fordzie, mój e, drogi kolego, e, widzu, mm, jest tutaj osiem sześćdziesiąt trzy układ Gartleya. Jeżeli przebijemy ten układ Gartleya, to ten take, znaczy jeżeli przebijemy ten dołek, to ten take profit jest tu nieważny.
No właśnie, i wtedy trzeba by przeanalizować, jak silny jest trend ewentualnie, czyli dokąd mógłbym dojść, bo może się okazać tak, że z, te, z tej reakcji będzie tylko tutaj reakcja do tego punktu, lekko, ok, czyli nie przebijemy na przykład tego, tego szczytu już i tyle, prawda? Czyli w razie spadków dobre jest to miejsce, w razie wzrostów nie mam tutaj takiego miejsca, ponieważ jest brzydko przerwane sześćset osiemnaście, więc tu bym nie zajmował pozycji, bo nie mam tutaj dla, dla siebie jakiejś takiej strefy, prawda? To nie oznacza, że słuchajcie, to nie urośnie na przykład, prawda? Ale tak, gdybym ja chciał zajmować pozycję, to nie mam tutaj dla siebie nic ciekawego. Czekałbym na osiem sześćdziesiąt trzy, jeżeli będzie. Jeżeli nie, to trudno, są inne aktywa, prawda? I tyle. Mobruk. Mm, czyli jest szansa, tak, czyli jest szansa, dobra. Czyli odpowiadając na twoje pytanie, tam jest szansa. Na Mobruku jestem w pozycji grupowej, w tym przypadku z tego miejsca. Ok, to jest to miejsce, gdzie fajny dołek, prawda? Fajny dołeczek. Właśnie, fajny dołeczek. E, czy to jest przypadkowy dołek? Nie wiem, bo to jest w strategii rozgrywane, słuchajcie. To tak, to raczej przypadkowy dołek. <laughs> Czyli nic tu po analizie nie poszło. Natomiast tu są strefy popytowe. dwieście dwadzieścia pięć, sto siedemdziesiąt sześć. No i teraz tak, Mobruk ma trend linię, zauważcie. Słuchajcie, zapamiętajcie sobie ten tip, ok? Jeżeli jest fałszywie wybijana trend linia, ok? Jest cofka, a później następna cofka do góry, no to często jest tak, że robimy krok w, w tył, żeby zrobić dwa kroki do przodu. Pamiętajcie o tym, bo to jest cholernie ważne. Tych tipów jest takich dużo na, na rynku, ok? Jeżeli będziemy po raz kolejny ją wybijać w tym miejscu, bo jeżeli tu będziemy dalej sobie w swingu spadkowym spadać, bo tu mamy taką lekką konsolidację tak naprawdę, ok? No to nic nie, nie oznacza to nadbicie. To wyznacza, po prostu oznacza, że fake, fake, prawda? Więc tutaj na Mobruku trwa konsolidacja tak naprawdę, ruch boczny ogólnie rzecz biorąc, a w ruchu bocznym, i to też sobie zapamiętajcie na całe życie, nie mamy żadnej przewagi, czyli nasza pozycja jest pół na pół. Ja tu nie mam żadnej przewagi, bo ja tu żadnych informacji nie mogę odczytać, prawda? Jeżeli mam tu złotą strefę, no to ja tu mogę zagrać i odczytać informacje. Mam tu przewagę informacyjną e, z wykresu, prawda? Natomiast tu nie mam żadnej przewagi, ponieważ jest, jest ruch boczny. I tyle, jeżeli chodzi o bo-, e, Mobruk. Lecimy do Bumechu i tam kolega pytał, słuchajcie, o złotą strefę i o to, że nie było reakcji. I jak to wygląda? Okej, to ja już widzę dlaczego, słuchajcie. I to są właśnie te tipy, okej? Pamiętajcie, że to jest nienormalna rzecz, która się dzieje na rynku, tylko to jest kapitulacja, ok? W kapitulacji wykreślamy analizę techniczną, ponieważ kapitulacja rządzi się swoimi prawami, czyli jest tam panika, kapitulacja, sprzedaż, nie ma popytu. Nikt, kto y, jakby korzysta z A T, nie będzie grał w kapitulacji, prawda?
Ogólnie rzecz biorąc. Kapitulacja ma to do siebie, że musi się to wykrwawić. To nie jest zwykły trend, który sobie spada, prawda? Czyli to nie jest taki zwykły swing spadkowy, że tutaj sobie spadamy, tu robimy korektę, tak jak zwykle bywa, później sobie robimy kolejny dołek, robimy korektę, tu jest kapitulacja, więc tu nie używamy już A T w kapitulacji. Wystarczy, że tak, bo, no bo teraz mierząc od tego szczytu, tak, czyli to byłaby nasza dwa zero pięć osiem. Nie ma tu reakcji na chwilę obecną w tej kapitulacji, chociaż kurde z szesnastki była reakcja. <laughs> Z szesnastki była, nawet jeszcze ze złotej strefy tutaj, tutaj była reakcja. Ale nie ma tej reakcji, ok? Dlatego nawet ja bym tego nie grał. W kapitulacji, pamiętajcie, nie gramy czegoś takiego. W ogóle nie gramy kapitulacji, bo to jest łapanie spadających noży. Kiedy można sobie pozwolić na łapanie spadających noży, to tylko w przypadku, gdy jest ładny trend. Czyli gdy mam trend, korektę, idziemy po następny dołek i mam tu strefę popytową. Ale jest to spokojny trend spadkowy. Tak jak spokojny trend wzrostowy, prawda? Wtedy ja sobie mogę tu pozwolić zagrać. Ale to jest już łapanie noży, więc tutaj nie łapiemy noży, nie używamy analizy, nie interesujemy się takim aktywem ogólnie. Chyba że na dole zacznie się robić zaokrąglenie, ok? Czyli tutaj się nagle ten trend zwolni, ok? Jak sobie postawimy tu trend linię, to on tam zwolni, będzie robić jakieś tu zaokrąglenie, jakąś taką troszkę ruch boczny, wtedy możemy wkraczać do gry. W przypadku ruchu kapitulacyjnego nie ma sensu, słuchajcie, analizować wykresów, bo to jest po prostu już panika, krew e, i pot i łzy. <laughs> Więc tak to wygląda, więc nawet nie będę tutaj analizować, słuchajcie, bumechu, no bo szkoda, szkoda czasu. Tyle w tym wideo, napiszcie, czy takie pogawędki też dobre są, ok? Więc jakbyście mieli jakieś pytania, to chętnie odpowiem, a ja lubię odpowiadać, słuchajcie, gdzieś tam rozwijać taką dyskusję, więc napiszcie w komentarzu. Z ciekawych rzeczy, no to ten Fordzik na pewno, Mobruk, Mobruk w ruchu bocznym, więc tam niczego się za bardzo nie dowiemy, no ale jest co jest. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia w niedzielę. Trzymajcie się, hej.